Witajcie w 19. wydaniu San Andreas News. Jak zawsze informujemy Was o największych zmianach na serwerze. A dzisiaj dowiecie się o siódmej edycji poboru krwi, ósmej gali międzyfrakcyjnej, drugiej wojnie organizacji, dużej aktualizacji dla SAMD, zmianie pojazdów oraz nowym postoju TSA, nowych skinach funkcjonariuszy SAPT, zmianach w zarządzie SAFT, odświeżonych modelach pojazdów, zmianach w organizacjach, uzupełnieniu asortymentu jednego z salonów oraz rekrutacjach na serwerze. W połowie miesiąca frakcja SAMD przeprowadziła siódmy pobór krwi. Całość jak zwykle została zorganizowana na parkingu w pobliżu szpitala w Las Venturas. Rzecznictwo prasowe frakcji poinformowało, że w wydarzeniu wzięło udział łącznie 186 graczy, co przełożyło się na 83 litry krwi. Pamiętajmy, że to tylko zabawa, ale ma ona za zadanie promować krwiodawstwo, szczególnie w czasach, kiedy krwi stale brakuje. 22 maja odbyła się ósma gala międzyfrakcyjna zorganizowana przez Biznes 4Fight, w której udział wzięli przedstawiciele wszystkich frakcji. Zwycięzcami okazali się zawodnicy wystawieni przez frakcję SAFT w składzie Klaudia, Stefan 009, Rea, Balon K8 oraz Szlemek. Gratulujemy zwycięstwa, a pozostałym frakcjom życzymy powodzenia na kolejnych galach. W piątek odbyła się druga wojna organizacji biznesu Forwards. Wyniki powinny znajdować się już w dziale biznesu na forum serwera. Ostatnie tygodnie okazały się wyjątkowo ciekawe dla pracowników SAMD. Frakcja otrzymała odświeżony model szpitala połączony ze stacją pogotowia ratunkowego. Poza głównym budynkiem na terenie obiektu znajduje się obszerny garaż dla wozów frakcyjnych z helipadami na dachu, stacja naprawcza, a także osobne parkingi dla pracowników oraz pacjentów szpitala. Odświeżono też skiny frakcyjne. Efekty możecie zobaczyć teraz na ekranie. Ostatnią zmianą jest nowa sygnalizacja świetlna i dźwiękowa w pojazdach patrolowych i ambulansach. W ostatnim czasie również frakcja TSA doczekała się zmian. Znaczna część taksówek została wymieniona na inne modele. Kilka z nich widzicie teraz na ekranie. Dodatkowo na spawnie w Los Santos został dobudowany nowy postój taksówek. Jesteśmy pewni, że wprowadzone zmiany urozmaicą służbę pracownikom TSA. Również frakcja SAPT otrzymała niedawno aktualizację. Frakcja otrzymała nowe skiny dla funkcjonariuszy, a dwa z nich wykonał specjalnie na potrzeby serwera gracz Speaker.
Od 3 tygodni w dziale frakcji SAFD na forum znajduje się temat z pożegnaniem obecnego lidera frakcji generała brygadiera Kartofelka. W poprzednim wydaniu nie poinformowaliśmy Was o tym, gdyż czekaliśmy na informację od Komisji Spraw Frakcyjnych o wyborze jego następcy. Niestety do tej pory nie zostało to ogłoszone. Ostatecznie zdecydowaliśmy się powiedzieć o tym w dzisiejszym wydaniu. W końcu jest to wyjątkowo gorący temat, który zebrał największą ilość punktów reputacji na całym forum serwera. Chcieliśmy jako studio filmowe podziękować Kartofelkowi za czas włożony w rozwój frakcji oraz otwartość na współpracę z naszym biznesem. Na pewno długo będziemy pamiętać, jak wiele razy pomogłeś nam podczas tworzenia naszych materiałów. W tym tygodniu na Discordzie serwera zostały przeprowadzone ankiety dotyczące nowych modeli dla Sadlera oraz Nebuli. Co do obu propozycji gracze zagłosowali za wprowadzeniem podmianek, a te ukazały się na serwerze w środę rano. Poza tym tydzień wcześniej został wprowadzony nowy wariant dla Patriota, a w międzyczasie wprowadzono kilka poprawek w modelach Admirala, Uranusa oraz obecnego już wcześniej na serwerze wariantu Patriota. Przy okazji zapraszamy Was na serwerowego Discorda, w przyszłości będą tam się pojawiać kolejne ankiety, więc jeśli jeszcze tego nie zrobiliście, dołączcie i razem z innymi decydujcie o zmianach na serwerze. W końcu, co tysiące głów to nie jedna? Jakoś tak to szło, nieistotne. Link w opisie filmu. 13 maja opiekun organizacji Luki 16 poinformował o odświeżeniu regulaminu oraz wzorów dla organizacji. Poza tym usunięto kilka organizacji, kompletną listę zapewne nasz kochany montażysta umieścił wam teraz na filmie. Napiszcie mu coś miłego w komentarzu, bo on nie lubi, jak mu się tak robi. 24 maja administratorka Erkon Grey na GG uzupełniła asortyment salonów San Fierro w dzielnicy Downtown. Jest szansa, że jeszcze coś tam stoi. Możecie to sprawdzić. Od ostatniego wydania odbyły się rekrutacje do frakcji Sara oraz naszego biznesu, studia filmowego 4Life. Jeszcze dzisiaj trwa rekrutacja do redakcji 4Life News, więc jeśli jesteście zainteresowani dołączeniem, zachęcamy do składania podań w dziale biznesu na forum oraz życzymy powodzenia. Och, strasznie dużo tych zmian jak na 2 tygodnie. Administracja Erkon dała nam niezły wycisk po poprzednim, nieco nudnym wydaniu, ale to bardzo dobrze. Chcemy tak częściej. Im więcej się dzieje, tym lepiej. Tymczasem dziękujemy Wam za uwagę. To było 19. wydanie San Andreas News. Do usłyszenia 13 czerwca.